Cześć! Dzisiaj chcę podzielić się z Wami kilkoma myślami na temat motywacji do działania i osiągania celów. Wiemy, że życie pełne jest wyzwań, które czasami wydają się nie do przezwyciężenia. Często czujemy się przytłoczeni i zniechęceni, a nasze cele zdają się być poza zasięgiem. Ale nie dajmy się temu zwyciężyć. Zmotywujmy się do działania i kontynuujmy swoją walkę, ponieważ tylko wtedy będziemy w stanie osiągnąć swoje cele i spełnić marzenia. Pierwszym krokiem do zmotywowania się jest znalezienie swojego dlaczego. Zadajmy sobie pytanie, dlaczego chcemy osiągnąć cel, jaki nas napędza? Bez wyraźnego celu i powodu, dla którego chcemy go osiągnąć, łatwo zniechęcić się i zrezygnować. Znajdźmy swoją wewnętrzną motywację, która pozwoli nam utrzymać skupienie i determinację. Ważnym elementem motywacji jest również ciągłe kierowanie naszej uwagi na nasz cel. Skupmy się na tym, co możemy zrobić w danym momencie, aby osiągnąć dany cel, a nie na przeszkodach, które napotykamy. To, co myślimy, wpływa na nasze działania i wyniki. Dlatego należy uważać na negatywne myśli i przekonania, które nas ograniczają. Skoncentrujmy się na pozytywnych aspektach i kierujmy naszą energię na to, co chcemy osiągnąć. Jednym z najważniejszych czynników osiągania celów jest konsekwencja. Ciężka praca, samodyscyplina i stałe dążenie do celu przyniosą rezultaty. Powinniśmy być konsekwentni w naszych działaniach, nawet jeśli trzeba poświęcić czas i wysiłek, a prawdopodobnie tak będzie. Jak powiedział Winston Churchill, sukces to nie końcowa stacja, to droga do niej. Pamiętajmy, że każde nasze działanie prowadzi nas bliżej osiągnięcia celu. Niech nasza motywacja wynika z pasji i zainteresowań. Jak powiedział Konfucjusz, wybierz pracę, którą kochasz, a nie będziesz musiał pracować przez resztę życia. Gdy robimy coś, co kochamy, nasza praca staje się przyjemnością, a motywacja do działania pojawia się naturalnie. Ważne jest również zdefiniowanie celu i zrozumienie, dlaczego tak bardzo chcemy go osiągnąć. Często ludzie zapominają, jak ważne jest poświęcenie czasu na określenie celu, ponieważ pozwala to na skoncentrowanie się na celu i zmotywowanie do działania. Cel musi być szczegółowo opisany i musimy mieć jasny plan działania, który pomoże nam osiągnąć go z powodzeniem. Nie możemy również zapomnieć o pozytywnej motywacji. Koncentrowanie się na pozytywnych aspektach celu i efektów, które osiągniemy po osiągnięciu celu, pomaga nam utrzymać pozytywne nastawienie i zmotywowanie do działania. Warto pozwolić sobie na małe celebracje po drodze, aby wzmocnić naszą motywację. Jednym z najważniejszych elementów osiągania celów jest właśnie konsekwencja. Osiągnięcie celów wymaga poświęcenia czasu i wysiłku, a osoby, które są konsekwentne w swoich działaniach, osiągają znacznie lepsze wyniki. Nie możemy pozwolić sobie na spóźnianie lub pomijanie wyraźnych kroków na drodze do celu. Konsekwentność jest kluczowa, aby utrzymać stałą motywację i osiągnąć swoje cele.
Podsumowując, motywacja, konsekwencja i określenie celów to kluczowe elementy, które pozwolą nam osiągnąć sukces w życiu. Musimy znaleźć motywację w sobie, a następnie utrzymać ją przez cały czas. Konsekwencja i jasno określone cele pomogą nam skoncentrować się na drodze do sukcesu i osiągnięcia zamierzonych celów. Dążenie do celów nie jest łatwe, ale dzięki ciężkiej pracy, pozytywnej motywacji i konsekwencji możemy osiągnąć swoje cele i odnieść sukces. I tego Wam wszystkim życzę.